Bo wiem, że tych szkółek piłkarskich, tych klubików jest bardzo dużo. Młodzież garnie się do piłki nożnej. Wszyscy jesteśmy kibicami, wszyscy jesteśmy zawodnikami piłki nożnej, bo któż nie lubi piłki nożnej. Także wszystkiego najlepszego, miłej, miłej zabawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Chciałbym serdecznie wszystkich powitać. Dzień dobry dla wszystkich. Szanowne, szanowni uczestnicy, dzieci, młodzież, rodzice, opiekunowie, ale też zaproszeni goście, panie pośle, panie Grzegorzu, dziękuję, że po raz kolejny w Popowie ta inicjatywa jest kontynuowana i nie wiem. Mhm. Dziękuję. I, drodzy Państwo, można by było tutaj mówić bardzo wiele. Wspomnienie świętej pamięci radnego wówczas Tadeusza Gardockiego, inicjatora tej, tak jak wspominał pan Grzegorz, tworzenia zespołów ludowych w Popowie, no, ma swoje odbicie do dnia dzisiejszego. Ja chcę wspomnieć, że ta formuła nieco była inna przez wiele lat, to teraz się troszeczkę zmieniło, a dzięki temu, że wolo wówczas Rady Gminy, wolo też i skromnie, może nie, nie wygląda to i mojo, mieszkańcy Popowa zaufali Grzegorzowi i został radnym wówczas po śmierci pamięci swojego wujka notabene, to tym bardziej kontynuacja takich imprez trwa. Dziękuję, że na terenie gminy po raz kolejny Grzegorz i wszyscy organizatorzy, współorganizatorzy pamiętają o tym i życzę udanej zabawy i dobrej imprezy. Dziękuję bardzo.
Akademia Małego Piłkarza, rocznik dwa tysiące piętnasty, niebieskie koszulki. Brawo. Akademia Małego Piłkarza Rajgród. Brawo. Czerwone koszulki. Akademia Małego Piłkarza Prostki, białe koszulki. Pojezierze Prostki, Akademia Małego Piłkarza Prostki. Akademia Małego Piłkarza Radziłów, brawo wielkie, pomarańczowe koszulki. I Akademia Małego Piłkarza Grajewo, dwa tysiące czternasty rocznik, brawo, białe koszulki. Te drużyny wystąpią na tych dwóch boiskach w młodszej kategorii, a w starszej kategorii wystąpią te drużyny, które siedzą przy pomarańczowych koszulkach, czyli Warmia Grajewo numer jeden, brawo! Warmia Grajewo numer dwa, brawo! To jest rocznik dwa tysiące dwunasty. Warmia Grajewo numer trzy, rocznik dwa tysiące jedenasty, ale dwa tysiące jedenasty. Warmia Grajewo numer cztery, rocznik dwa tysiące trzynasty i F K, F K? S K Niemęczyn, drużyna z Litwy, wielkie brawa.
Kto wygra mecz?
Ja pomóc?
Spokojnie, Wiktor, spokojnie, dokładnie daj. Dokładnie.
Plecy masz, plecy!
Dobra, wracamy, Kasper, wracaj, wracaj. Chodź, Bartek, do niego. Zabieraj, brawo Bartek, super Bartek. Tak, brawo Adrian. Wracamy, wracamy, Bartek. Czekaj, zabieraj. Brawo Fabian. Jedź, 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 Marcel, jedź.
Podaj komuś!
Daj lagę na Filipa!
Przejmij to!
Strzelaj!
Stój linia normalnie, chłopaki, pierwszy raz to robicie?
Podziękujemy wszyscy. Wszyscy razem. Chodź. Linię robimy. Dawaj. Dawaj, graj. Oj, graj. Ten, dzięki.
Ej, a ja to?
Brawo. Brawo, Mark, daj, chodźcie. Siadajcie wszyscy. Siadajcie.